Kubusiu, witaj w moim domu. Jakże się cieszę, że cię widzę. Zobacz, jak przygotowujemy naszą choinkę na święta. To elf elektryk szykuje oświetlenie. <laughs> Chyba mam małe problemy. Pewnie ciekawią cię prezenty. Dobrze, dobrze, ale muszę najpierw sprawdzić, czy aby na pewno zasługujesz na niego. Chodźmy. Mm, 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 mm. O, <laughs> a, Dyzio, a. Kubusiu, zobaczmy, co my tam mamy o tobie w mojej księdze. Wyglądasz świetnie. Wiem też, że lubisz gry komputerowe. I masz już sześć lat. Jesteś z Polski, prawda? Zobaczmy, co my tam jeszcze o tobie mamy. Już wiem, o czym marzysz na święta. Zobaczmy, co da się z tym zrobić. Wiem też, że masz różne ciekawe pomysły. Ech, trochę zgłodniałem. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu miałem moje ulubione ciasteczko. Gdzie ja je schowałem? A, jest. Moje ciasteczko upragnione. Ten smak jagódek i malinek i ta posypka lukrowa. I zaraz wam opowiem o tym wyśmienitym smaku. I te rodzyneczki w środku takie napęczniałe, rozkoszne. O. Eee, Dyzio, to już trzecie ciastko, które mi spałaszowałeś. Ty łakomczuchu jeden, ty. Ej, dobrze, trudno. Może jutro coś mi elfy przygotują. E, chodźmy. A zaraz pokażę ci, skąd ja to wszystko o tobie wiem. Tak, tak. O, o, a co to? Fabryka prezentów. <laughs> O, jak widzisz, działa na pełnych obrotach. No dobrze, dobrze, ale nie to chciałem ci przecież pokazać. Chodźmy dalej. Aha. A oto moja magiczna komnata. Tutaj testujemy różne magiczne gadżety, dzięki którym moje elfy mogą niepostrzeżenie wejść do domu każdego dziecka. Również do twojego domu. Zresztą zobaczcie sami. Ten zegarek jest fantastyczny. Zmniejsza elfy. O, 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 jaki maluszek, mój mały tajny elfik. O, ach.
Kubusiu? Jak myślisz, od kogo ja o tobie tak dużo wiem, domyślasz się? A, poznajesz? Zazdroszczę ci, że masz kogoś takiego obok siebie. Wiem, że troszczy się o ciebie i pomaga mi z prezentami. Pamiętaj, żeby podziękować i przytulić. Na pewno to doceni. Skoro już wiesz, skąd o tobie tyle wiem, chodźmy zapytać elfy o to, czy zasługujesz na prezent w tym roku. <laughs> Ech, kochane elfy, wezwałem was tutaj, żeby się naradzić w sprawie pewnego dziecka, które nie wiem, czy zasłużyło na prezent. Zresztą y, sami zobaczcie, o kim mowa. Nie wiem, co począć z tym dzieckiem. A wy jak myślicie, zasłużyło na prezent czy nie? Co z tym zrobić? Moje elfy mi mówią, że mogę cię wpisać na listę grzecznych dzieci. Jakże się cieszę. <laughs> Promyczku, może zagraj mi moją ulubioną piosnkę sprzed lat. O, o, a, a co to? Czyżbyśmy nie zapłacili rachunków za prąd? No cóż to za hałasy? To chyba na zewnątrz. Szybko sprawdźmy to. O, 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 oj, uważajcie, ale tu ciemno. A, oj, mój żuku. Oj, czekajcie, o, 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 czekajcie, zaraz, zaraz. A, to elf elektryk znowu coś zepsuł, jak zapalał choinkę. Zobaczmy, czy w końcu mu się uda zapalić te światełka. <laughs> No, zaraz po... O, kochani, to jest nasz wyjątkowy gość, który teraz nas ogląda. Musimy dla niego zapalić te światełka. O, no chyba jednak będę musiał użyć mojej magii. Raz, dwa, trzy. Ho! I proszę, <laughs> udało się w końcu. <laughs> O, a co to? O? A, to lista zaleceń specjalnych dla dzieci, które chcą mieć wyjątkowe prezenty.
Kubusiu, elfy mi tutaj napisały, że musisz się starać przez cały rok, jeżeli chcesz być na liście grzecznych dzieci. A przede wszystkim pamiętaj, jedz zdrowo i dużo się ruszaj. Moje elfy na pewno do ciebie zajrzą, żeby sprawdzić, czy się starasz. Mm, a co to? Muzyczka. O, ho, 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 ho. O, ho, ho, ho. O, mm, mm, mm. Do zobaczenia wkrótce. Wesołych świąt. Pa, pa. Ho, ho. Ho, ho. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. O, ho, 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 ho.